Jest malutki. Maluszek, ale jak super! Ja! O, siedzi, siedzi. Ale pięknie bije w szczytóweczkę. Jest. Jest. No.
Cześć, siemanko, witajcie na kanale Fishing Queen. Dzisiaj uśmiech i radość mi dopisują z tego względu, że mamy grudzień, a tak naprawdę czuję się, jakby był co najmniej marzec albo kwiecień. Jest bardzo ciepło, wszędzie jest atmosfera świąteczna, w sklepach święta, w radiu święta, w telewizji święta, nad wodą wiosna. Także mi absolutnie nie przeszkadza taki rozwój wydarzeń. Jak najbardziej jest to dla mnie pozytywny rozwój sprawy. No i dzisiaj miałam zagwozdkę, czy wybrać się na federa i trochę pożegnać sezon federowy w tym roku, czy może uderzyć na spinning i poszukać trochę okoni, które może już zaczęły żerować u mnie na łowiskach. Natomiast myślę, że jeżeli widzicie plecak na moich ramionach, to oznacza, że po prostu wybrałam się dzisiaj na spinning. I tak jest, wędkujemy. Jest już troszkę późna pora, przyjechaliśmy znacznie wcześniej. Natomiast było udane wędkowanie. Przywitanie z Wami nagrywam dopiero teraz, bo chciałam jak najszybciej i jak najwięcej skorzystać z wędkowania dzisiejszego dnia. Dlatego zobaczcie sobie teraz, jak nam dzisiaj poszło i co udało nam się złowić i jakie mieliśmy wyniki i jak to wszystko wyglądało. Zapraszam do oglądania. Wędkarska piątka.
No i rzucamy zestaw taki, czeburaszka dwugramowa z haczykiem i z podróbką chyba takiego kejteszka. Chyba go nawet odwrotnie założyłam, ale pracować pracuje dobrze. Lecimy.
Może coś dzisiaj złowię. Fajnie by było w końcu. Na ten spinning coś przyciąć fajnego. Żeby się coś udało złowić. Tutaj jest zaczep blisko brzegu. No ale póki co nic się nie dzieje. Taka pogoda w grudniu, słuchajcie, to coś niesamowitego. Właściwie idealna na ten jesienno-zimowy feder. Po to, żeby sobie jeszcze umilić czas w grudniu. No ale dzisiaj zdecydowałam się, że pospinninguję. Też z Maniusiem żeśmy się nie widzieli dawno. <laughs> Więc wybraliśmy się właśnie na spinningowanie. Może coś uderzy i poczuję tą rybkę na wędce. No ale nic się nie chce wydarzyć. Jeszcze jakiś zaczep.
Spokojnie, dopiero przyjechałaś.
<laughs> Właśnie, dopiero przyjechałam, już bym chciała rybę. Lecimy. Zaraz będziemy się też przemieszczać po zbiorniku. O, zaczep. Po zbiorniku przejdziemy dalej, bliżej. W lewo, w prawo. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Idziemy pogadać z Maniusiem. Maniuś nam coś opowie.
No co?
<laughs> Jak dzisiaj łowi. Idę tu, patrzcie, mam kalosze, nie swoje. Tacie zabrałam. O!
Nie,
Czyżby? Aj, aj, aj.
Jak tu masz, jaką masz przynętę?
A teraz sobie blaszkę założyłem.
Na blaszkę.
Gnoma.
No i fajnie.
Bo już nie wiem, co robić.
Jak pracuję, pokaż, zobaczymy. Może kamera da radę to złapać.
Widzisz to?
Właśnie w kamerze trochę, ale na komputerze może być lepiej widać. Mhm. No i tak sobie wędkujemy. Fajna pogoda. Ile Maniuś stopni?
No nie wiem, 12?
12, no chyba coś takiego. Wyszłam dzisiaj z domu w czapce, w szaliku i się rozebrałam z powrotem, bo za ciepło.
Nie no, ciepło jest.
No, za ciepło.
Dlatego chyba ryby nie biorę.
Może tak być. No i próbujemy upolować jakiegoś okonia, albo może, albo sandacza, no.
Sandacze też są tutaj. No są.
Zobaczymy, jak to będzie. No i co? I łowimy, wędkujemy. Ja też biorę wędkę w ręce i ciśniemy, tak?
No, chodź może tam pójdziemy na ten.
Jest malutki!
Mały?
Maluszek, ale jak super! Ja! Jest! Żeby nie spadł tylko skubany.
Ale chodzi ten kijek.
No. Ale zarąbiście. No! Ło!
Nie jest taki...
Nie no, kajtek, kajtek.
No, nie jest taki zły. Na patelnię. <laughs>
No, patelniaczek. O!
O, coś mi jest, zobacz.
No.
Nie?
Jakiś drapieżca może go chciał chytać.
A nie.
Zobaczcie, piękny. Maluszek, ale mnie bardzo cieszy. Pierwsze moje spinningowe okonie. Coś niesamowitego. Wyhaczamy. Dobra. Kapitalny. Zobaczcie, tutaj ma jakąś rankę. Tak jakby go chciał jakiś drapieżnik. O, patrzcie, no, uciekł. I poszedł. Tadam! Lecimy dalej. Ale zjara! Ja! Jest! <laughs> Dobra, może w drugim rzucie będę mieć tyle samo szczęścia. Zakładaj, Maniuś, tego. Jasnego.
Nie no, teraz ty musisz wędkować.
Jaka zjara, niesamowite. Ale to jest uczucie niesamowite. No nie wiem, no to już jest chyba choroba. Skoro człowiek tyle czasu poświęca na kompletowanie taktyki, kompletowanie i sprzętu, i taktyki, bo to jedno z drugim, wiadomo. I po prostu przychodzi ten moment, gdzie jest nad wodą i jeszcze udaje się złowić tą rybę. To jest niesamowite.
Ale pogoda nam się mocno zmienia tutaj. Zrobiła się falka.
Dobrze.
Także może to właśnie pobudzi te okonki do żerowania. Wolno, wolne prowadzenie. Jest, zobaczcie. Jest piękny. Piękny, pomarańczowy okoń. No chodź, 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 chodź. Piękniusi. Maluch, ale zawsze. O, na taką przynętkę, taką jętkę. O. Super. Puszczamy go. Lecimy dalej. No to dzisiaj okoniowo. Fajnie. Spróbujemy coś jeszcze może złowić. Fajna pogoda, fajny dzionek, tuż przed świętami. Także wszędzie święta, w telewizji święta, w radiu święta, w sklepach święta. Boże Narodzenie pełną parą, a nad wodą wiosna. Wolne prowadzenie. Jak prowadziłam szybko, to nic. Zmieniamy co jakiś czas miejscówki i staramy się coś wyskubać jeszcze tego roku, bo już zaraz fajerwerki. Witamy nowy rok. 2019 chyli się ku końcowi. Bardzo mi się miło łowi na tego kijka. W takim połączeniu z tym, z ninją, naprawdę spoko.
Maniuś też ma ninja. Akurat teraz nie, ale też ma. Masz, Maniuś, nie?
Ja nie polecam.
Maniuś nie poleca. Mówi, że bije w tym kołowrotku coś w środku. Ja też mam takie zdanie, bo też mam go i też coś mi tam w środku w nim dolega, ale nie, jakoś mi to nie utrudnia wędkowania. No wiadomo, za takie pieniążki jeszcze oni uszczuplili trochę tą dajwę. O, proszę Maniuś, jaka zdobycz.
Okoń.
Okoń. No. Za takie pieniądze, no jeszcze uszczuplili, bo to jest ta wersja... O, siedzi, siedzi.
Ania.
Ale pięknie bije w szczytóweczkę.
Nie będzie teraz fachowcem od tego.
Spadł. Spadł, kurde, no spadł.
Tak? Cięłaś go?
Ajajaj. Kurtka na wacie. No był i spadł. Dobra, jeszcze raz rzucamy. No i wracając do Ninży. Jest uszczuplona, to jest ta wersja LT. No ja nie jestem zwolenniczką tej serii LT. To się odbiło może kosztem właśnie tego uszczuplenia, to, że one tam nie są do końca... Jest! O, i ten już jest większy.
Masz okonia znowu?
Jest, tak. Jest, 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 jest.
No Ania.
Dobra, powolutku.
Tu jest no.
Powolutku. Ale o.
Ale ładnie.
Pasiak. Zobaczcie.
Ej, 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 uważaj na chwilę.
Dobra, nic się nie stanie. O, jest. Piękny. A! Zobaczcie. Ślicznie wybarwiony. Śliczny. Odpinamy gościa. Na Westina tym razem. Shad Teeza Slima. Na czeburaszce dwugramowej. Pięknie. Kapitalnie. Coś wspaniałego. Puszczamy gościa. No, musisz zrobić skok, bo nie dostanę ręką. Hops. Super. Piona. No i od tego wyjazdu zmieniłam prowadzenie trochę. Prowadzę tak, jak mi wspomnieliście i też Maniuś mi o tym mówił wiele razy, żeby spokojnie, żeby nie kręcić tym kołowrotkiem, żeby trochę pracować szczytówką.
I trochę przytrzymywać przynętę na dnie. I że one się wtedy fajnie uruchamiają. No, dzisiaj mają tutaj dzień, myślę. Też trzeba to powiedzieć, że nie zawsze jest dzień na okonie. A dzisiaj po prostu farcik, o, to jakieś kasztany. <laughs> Się tu coś się uwiesiło. Dobra. No i lecimy. Lecimy dalej z zarzucaniem. Najważniejsze, że się jest nad wodą. Można sobie porozmawiać, powspominać trochę. Jak człowiek wędkuje, to myśli zawsze, nie? Maniuś, myślisz, jak wędkujesz?
No.
Takie refleksje nadchodzą wtedy. Spędzić czas. No, dobra. Może coś jeszcze siądzie. Jest. Jest.
Konik, nie?
No, okonik.
Cześć,
<laughs> Maniuś, nie martw się, teraz zmieniłeś sobie przypon.
spokojnie, nie.
Ale chodzi bajecznie, fajnie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. O, piękny. Kapitalny. Ale głęboko.
Mogło być trochę większe, nie?
No, głęboko połknął. Dawaj. Oddawaj kajteszka.
Trzeba go podebrać, fajnie to wyglądało.
Czekaj, muszę go najpierw... O, jest. Zobaczcie, taki mistrz. Żeby mi nie wypadł. O. Superancki. Zwracamy mu wolność. Maniuś utopił kołowrotek. <laughs>
Nie, no, zdjęcie super.
Dzięki, Maniuś. Zaraz go tu wypuścimy.
Ja jeszcze mój O, jeszcze woda się wybiła, zobacz.
Maniuś utopił kołowrotek z emocji. A teraz wypuszczamy okonka. No i poszedł. Czyli coś tutaj jest na tej płytszej wodzie.
Nie no, Aż tak płytko tutaj, nie?
Poprawimy kejteszkę. Się trochę... Zażar go. Musimy go jeszcze raz nabić, bo...
Chyba będzie na emeryturę szedł.
Tak, jakiś... To bocian? Nie, to nie bocian. Nie wiem, co to. Jakieś... Wiecie, przy takiej temperaturze to może i te ptaki jakieś gody uskuteczniają, bo to dla nich też jest dziwna sprawa. No i co, próbujemy dalej coś tutaj zmajstrować. A miałam w opadzie, w ogóle nic nie robiłam. I jak skręciłam dopiero za chwilę, to poczułam, no, że coś siedzi.
Poczułem.
Więc nawet żadnych podbić nic. Pobrał po prostu z leżącą przynętę. Też ciekawa sprawa. No i wędkujemy. Już też powoli się chyli dzień ku końcowi. Dzisiaj jest najkrótszy dzień w roku, a najdłuższa noc. Dlatego nie za dobry dzień na dzienne wędkowanie. No ale efekty są fajne i cieszę się, że dzisiaj się tutaj wybraliśmy. Także naprawdę bardzo udany wyjazd. Udane zakończenie chyba roku w sumie z tymi okoniami. Bo już chyba nie uda mi się nigdzie wyskoczyć. Chociaż może jeszcze <laughs> w Sylwestra na ryby.
Jak nie? Sylwestra jedziemy.
No nie wiem, zobaczymy jak to będzie, bo teraz mam sporo na głowie. Dużo się u mnie dzieje na co dzień. Także mam bardzo mało czasu i weekendami również na to, żeby poświęcić się pasji. Troszkę muszę czasu poświęcić na inne rzeczy. No ale może coś jeszcze się uda wyskoczyć gdzieś na rybki.
Nie.
Tak?
Piachu się naleciałem.
Kurde, Maniuś, no. Jak to się wydarzyło?
Kupię nowy.
Musisz go wysuszyć.
Znaczy nie, nie będę kupował, będę miał niedługo.
O kurde, czekaj.
Ale bydle!
O kurde! <laughs> Jaki maluszek, słodziaczek.
Ale jest ryba chociaż.
No pewnie.
Jedna.
Ale mały baby, tylko wyjmij go, nie puszczaj go od razu. <laughs> Jaki słodziak.
No, puść.
A.
Oddaj.
<laughs>
Oddaj. Patrz, nie chcę oddać.
No.
<laughs>
Zacisnął zębiska.
No nie mogę, nie chcę urwać tego, wiesz?
O, no.
Jest moja życiówka.
Maniuś, jest. <laughs> No i pięknie.
Dobra.
Daj go, wypuścimy tak, żeby
Dobra, chyba ucieknie. O, ucieknie.
uciekł. Poszedł. Moi drodzy, wędkowało się dzisiaj super. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, że udało mi się trochę tych okoni połowić. No uśmiech, baterie naładowane na 100% na pewno. Także jeszcze w tym przedświątecznym czasie, bo mamy dzisiaj 21 grudnia, jeszcze w tym przedświątecznym czasie udało się tak wspaniale i fantastycznie pobawić z tymi okoniami. No po prostu świetna sprawa. Każdemu polecam, kto jest nawet zapalonym federowcem, albo nie wiem, tyczkarzem, żeby chociaż na chwilę sobie spróbował spinningowania naprawdę w tych miesiącach, gdzie już ciężko wysiedzieć nad wodą z federem. No dzisiaj jest ciepło, ale wiecie, o co mi chodzi. To naprawdę taka zabawa z okoniami, to naprawdę świetna sprawa i w ten sposób właśnie kończę chyba powoli swój rok właśnie dzisiejszym wypadem nad wodę. Natomiast może jeszcze mnie przygoni chęć powędkowania i w pogoni za okoniami nad wodą. Zobaczymy. Tymczasem czas się pożegnać. Życzę Wam samych sukcesów. Oczywiście zbliżają się święta, więc wszystkiego dobrego. Spędźcie ten czas ze swoimi rodzinami, z bliskimi. Zawsze trzeba trochę odpuścić i zapomnieć na chwilę o tej pasji, spędzić czas z rodzinką. Tego Wam życzę. I oczywiście w nadchodzącym roku samych ogromnych sztuk, nie tylko spinningowych, ale też i federowych, sukcesów na różne inne metody wędkarskie i spełnienia marzeń, bo to jest najważniejsze w ogóle. Bycie szczęśliwym. Trzymajcie się, Wędkarska Piątka.